Witam Was serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Bartosz Andruszko. Mamy dzisiaj 12 listopada 2023 roku, więc weszliśmy w najlepszy okres sprzedażowy w ciągu roku, ponieważ zbliżamy się do świąt Bożego Narodzenia, do Mikołajek i wszystkich tych okazji sprzedażowych, które będą teraz występować. Mamy też Black Friday, więc wszystkie kanały sprzedażowe, wszystkie strony internetowe, które mają jakieś gadżety, mają prezenty, wszystko to działa w tym momencie. Dlatego pokażę Wam, jakie produkty mogą się sprzedawać w tym okresie. Wybrałem tylko kilka produktów, które zyskują hype, zyskują popularność. O długopisach 3D już mówię, nie wiem, może już drugi rok, ponieważ to dalej działa. Zobacz, tutaj masz 620 osób kupiło tylko jedną aukcję, tylko w ciągu 30 dni. Podejrzewam, że ta firma, zaraz też zobaczymy, ma wiele innych produktów, które równie dobrze się sprzedają. Te długopisy w zeszłym roku, podejrzewam, że im dalej, bliżej w sumie do świąt, tym ta cena będzie rosła. Po prostu ktoś stosuje niższą cenę, aby rozpędzić tą aukcję przy większych ilościach. Na pewno ma bardzo, bardzo dobrą cenę. I im większą będzie tutaj kumulować sprzedaż, tym będzie tą cenę podnosić. Na początku jest to taka jakby aukcja rozpędowa, a tych aukcji pewnie ma więcej, ale zobacz, jest w stanie w ciągu 30 dni wygenerować 620 sprzedaży. Podejrzewam, że kupił to maksymalnie, ale to maksymalnie za 15-20 zł plus opłaty, więc spokojnie tutaj już ma 100% narzutu, a im dalej, tym będzie po prostu więcej zarabiał. Pokażę Ci tylko, w jaki sposób budować fajną aukcję. Tu widzisz, masz firmę, logo, opisy, kolorowe aukcje, o gratisach, o wkładach, pudełka bardzo ładne, kolorowe, działają na wyobraźnię i dla kupujących, i dla dzieci. Opisy z emotkami, co można z tego zrobić, jak wygląda pudełko, funkcje, zawartość. Widzisz, naprawdę, naprawdę dobrze zrobiona aukcja. I tyle. Przejdźmy do innych aukcji. Zobacz, tu jest 620 osób kupiło tylko. Tu masz kolejną aukcję, trochę inna wersja. Widzisz, jak ta aukcja wygląda, ile ma słów kluczowych. Zobacz, super cena, minus 18%, mimo że może nawet tyle nie kosztować, ale sama ta ikonka, sama informacja daje dużo do myślenia dla kupującego, ponieważ kupujemy emocjami, kupujemy wzrokiem. My tego nie zobaczymy, nie dotkniemy, więc wszystko, co tu jest, zobacz, te wszystkie kolory działają na naszą decyzję zakupową. Kupon 50 zł taniej, tu nawet nie ma napisane za co, ponieważ to wymogi są później. Hit, Dołączył do jakby opcji promowania to jako hit przy konkretnej sprzedaży 373 osoby za 89 zł. Czyli widzisz, to już produkt, który kosztuje 30 zł drożej, sprzedawany z połowę mniej, ale możliwe, że już ma więcej marży wygenerowanej tutaj. Tu masz różne inne wersje kolorystyczne, o to są te długopisy, co były wcześniej, a ten jest troszkę inny. Ale to wszystko, co tu jest, decyduje o tym, zobacz, ile tego jest, a każda aukcja na pewno sprzedaje. Możesz nawet kupić od tych ludzi po 45, 48 i wystawić spokojnie za 99 zł. Jeżeli wejdziemy w dalszy etap rynku, dalszy okres jakby zakupowy, to te ceny będą na pewno rosły, ponieważ te aukcje się rozpędzą. Zobacz, tu jest aukcja zbudowana trochę w inny sposób, trochę więcej opisu, mniej zdjęć, ale zobacz, tu też jest pokazana technologia. Te długopisy są troszkę ładniejsze od tamtych, tamte trochę prościej wyglądają, ale też jest czytelna. Dużo tekstu, dużo zdjęć, możliwości ładowania, pudełko bardzo ładne. Właśnie to jest związane z importem z Chin, że możesz ingerować we wszystko. Zobacz, to jest, klient sobie wymyślił to opakowanie, zamawiając kilka tysięcy, jak nie kilkanaście tysięcy tego produktu, ma możliwość zaprojektowania pudełka, zlecenia tego w Chinach i oni już w gotowych pudełkach właśnie 3D Active wysyłają do Ciebie ten produkt. Dzięki temu możesz sobie tworzyć swoją własną markę i mieć powtarzalność tego produktu. Przy dropshippingu, przy jakimś zamawianiu rzeczy ilościowych z Polski, no to masz kartony producenta, który już wcześniej, tak jak na przykład ten zlecił w Chinach i produkuje to i kupuje od lat, a jeżeli ty sam masz możliwość, jesteś na etapie, że masz już kapitał, masz pomysł i sprzedaje ci się dany produkt, to możesz to zlecić w Chinach i zrobić cały branding do tego, aby to sprzedawać. Widzisz, ile tu jest wkładów? 6, ile 60 razy 5 metrów. Ja sam też te długopisy sprzedałem w zeszłym roku. W tym roku miałem inne tematy, więc po prostu nie decydowałem się na to, ale pokazuję Ci, że jest to jeszcze dalej dobry temat. Dobra, to już wyłączymy, żeby przechodzić coraz dalej. Jest to czas, aby pokazać Ci mój kurs, który uczy dropshippingu od podstaw. Normalnie kosztuje 399 zł, do końca roku za 47 zł będę trzymał, aby jak największa liczba osób po prostu szukająca wiedzy mogła zobaczyć, czym jest dropshipping. Tutaj mówiłem Ci o imporcie z Chin, ale to jest już temat naprawdę szeroki. Ja już jestem na samym końcu tworzenia szkolenia, który obejmuje całość tej wiedzy, czyli od założenia konta na Allegro po dropshipping, ten podstawowy i ten zaawansowany, ale także zamawianie z hurtowni polskich oraz import z Chin, ponieważ jak ja to mówię, to tygryski lubią najbardziej, ponieważ masz możliwość wymyślenia produktu, stworzenia produktu i stworzenia całej otoczki tego produktu wraz z kartonami. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, linka będziesz miał w opisie dropshipping.bartoszandruszko.pl. Co szkolenie zawiera? Promocja, opinie, gwarancja. Ten kurs kupiło już tyle osób, że mogę to śmiało polecać, nie ma tu żadnego problemu. Jest to cena dobrej pizzy, a masz kilka godzin opowieści o tym, czym jest dropshipping, w jaki sposób zacząć dropshipping i co potrzeba jest do tego, aby ten dropshipping robić. Dodatkowo do tego kursu dokładam Ci e-book mój autorski Żyj jak chcesz, który będzie Cię motywował do tego, aby zmienić swoje nastawienie, zmienić swoje myśli, a potem będzie tylko działo się to, o czym planujesz, nie będziesz już miał żadnych przeciwwskazań, żadnych ograniczeń, tylko motywacja i działanie. Dodatkowo bonus drugi, kurs Canva, jak tworzyć miniaturę, która sprzedaje. Trzeci bonus, dostęp do grupy na Facebooku, zamkniętej grupy, która właśnie dzieli się wiedzą na temat sprzedaży w internecie. Jest tam większość osób, które kupiła kurs, ale może tam dzielić się wiedzą każdy, kto dołączy i będzie miał jakieś pytania. Czwarty e-book, sprzedaż na Allegro. Oprócz dropshippingu wszystko to, co musisz robić na Allegro, aby zacząć sprzedawać i tą swoją sprzedaż zwiększać coraz bardziej, więc serdecznie zapraszam. Tu masz jeszcze film 11-minutowy, który opowiada Ci o tym wszystkim i opowiada już o podstawach właśnie dropshippingu, więc zapraszam Cię do linka poniżej, gdzie możesz wejść tu i działać. A teraz idziemy dalej. Tu był ten, tutaj masz następne, to już nie jest takie piękne, ale pokazałem Ci to jako przykład, że możesz kupić od takiego kogoś za 45 zł i sprzedawać to dalej. On ma tutaj 162. Podejrzewam, że nie daje za dużo, żeby ktoś na samym początku nie wykupił jemu tych wszystkich długopisów, które zamówił. Ta aukcja nie jest zła, ale już znacznie odbiega od tego, co się wcześniej działo. Ktoś tutaj mniej energii w to włożył, ale możliwe dlatego, żeby pokazać, że to jest taka wartość, a ma aukcje, które są droższe.
I wtedy już są bardziej dopieszczone. Jeżeli nie, no to może się okazać, że ludzie nawet za tą cenę nie będą czuć wartości tego, co kupują, ale jest to jakieś logo, więc to jest jakaś firma, więc no nie będę tutaj medium i nie będę się zastanawiał, o co mu chodziło w tym temacie. Jedziemy dalej, tu już masz 136 osób kupiło ten produkt. Zobacz, tu jest już cena 109,99. Pytanie, czy ta cena pojawiła się tutaj, bo sprzedawał wcześniej, czy ludzie już czują wartość i mogą płacić więcej za to, co tu jest. Zobacz, to jest jakiś sklep wielobranżowy, X-Master. To jest chyba ten sam sklep, który w zeszłym roku sprawdzałem i tutaj było od 149, 169, a nawet więcej, więc podejrzewam, że oni się po prostu rozpędzają. Czyli widzisz, tu już kolejna aukcja, następna 40 osób, to jest ten sam sklep, ale już inna aukcja. Następny, zobacz, ta firma, widzę, że Galaxia wychodzi na prowadzenie, ale przez to za jaką cenę to sprzedaje. Widocznie musi mieć bardzo dobry zakup, że stać go na wystawianie tych produktów, ale im dalej, tym będzie szła jeszcze więcej. Zobacz, 482 osoby kupiły w ciągu 30 dni, a jest to druga aukcja, która w sumie bodajże już ponad 1100 takich rzeczy sprzedało, więc muszą mieć naprawdę, naprawdę dużo. Pokażę Ci teraz kolejny produkt, który może złapać hype i sprzedawać się naprawdę w dużych ilościach. Na razie jest to 146 osób, jest to 149,99. Nie wiem, jaka może być jakość tego za taką cenę, ale jako gadżet, jako prezent na pewno się sprawdzi. Zobacz, to jest aukcja, też całkiem fajnie wykonana, dużo zdjęć, pokazana jako wartość technologii, którą tutaj kupujesz. Jestem ciekaw, jaka jakość obrazu jest przy tym wszystkim, oprócz tego, że jest niby Full HD, ale ja nie będę tu analizował produktu. Jestem miło zaskoczony, mimo małych gabarytów sprzęt robi robotę, posiada mały wbudowany głośnik, co przy odpowiedniej optymalizacji w menu urządzenia bardzo dobrze się sprawuje. No to wiesz, opinia jest, nie wiem, czy to kupującego, czy sprzedającego, ale to już mniejsza z tym. Zobacz, tutaj nie ma wiele jakichś udziwnień, nie ma tych kolorów, promocji, co przydałoby się bardzo, ale już potrafi sprzedać 146 osób kupiło w ciągu 30 dni, a tak jak mówiłem, idziemy ku lepszemu. Następny projektor, tu już troszkę droższy, ale 40 osób już go kupiło. Zobaczymy, jak wygląda aukcja. Tutaj widzę, że stosuję głównie po lewej stronie zdjęcia.
Zen. Ale coś już się dzieje. Tutaj zobaczymy to więcej, bo ten sklep właśnie ma dużo tych produktów. Damy więcej przedmiotów sprzedającego. Tu masz następny projektor, 27 osób, to znowu ta sama firma. Idziemy dalej. Tu jest, zobacz, już 162 osoby, taki projektor 269 osób kupiło. To jest dalej ten Zen. Aukcja, aukcja, aukcja. Widzę, że to jest schemat, więc musi to jakoś załączać masowo, ponieważ jest to ten sam format. Z jakiejś aplikacji to rzuca. Tu jeszcze jest następny temat, ja to otwierałem gdzieś. Zobacz, 102 osoby, 64 osoby, jest to mini drukarka termiczna na jakieś tam gadżety, bzdety. To jest ta firma, która wcześniej jeszcze długopisy 3D miała. Zobacz, naprawdę ładna aukcja, dużo zdjęć kolorowych. To nie jest jakaś wygórowana kwota, ale zobacz, tu jest więcej tych aukcji. 64, 69. To musi być naprawdę jakaś mała drobnostka. Ale dzisiejszy film ma tylko Ci pokazać z 55 osób, co może się sprzedawać. Tu masz papiery do tego, do drukowania. I w jaki sposób powinna wyglądać Twoja aukcja, czyli jeżeli to są rzeczy takie, można powiedzieć, dla dzieci, to musi być to dużo kolorów, trochę opisu, ale musi ta aukcja być po prostu ładna. Ekstra zabawki, zobacz, to jest wszystko dla dzieci. Te zdjęcia są trochę mniej jakościowe, podejrzewam, że wrzucone są z jakiejś AliExpress albo z Alibaby bezpośrednio, bo to nie jest do końca ładne i kolorowe, ale się sprzedaje, więc co tu dalej mówić. Pokażę Ci teraz właśnie, gdzie otworzyłem ten sklep. O, to jest więcej tego produktu. Damy po popularności, czyli co najwięcej sprzedaje. Adapter dysku, kieszeń na dysk kosztuje 69 zł i 187 osób. Widzisz, tu jest na pierwszym miejscu projektor, później kalimba, instrument, nie wiem o co tu chodzi, do strojenia, nie mam pojęcia. Później jest następny projektor, który, zobacz, kosztuje już prawie 1000 zł, a kupiło 122 osoby. Projektor rzutnik Full HD. Czyli zobacz, ile musiał wygenerować obrotu. Nie wiem, jaką ma marżę na tym, podejrzewam, że dużą, ale to już jest konkret. Później jakaś klawiatura, ładowarka, wszystko okolice 60-70 zł. To nakręca obrót. Są to małe przedmioty. W imporcie kosztują za transport dużo mniej, ponieważ mało ważą i za transport się mało płaci. Tu widzisz, jest napęd CD.
Adaptery, ładowarki, czyli w większości elektronika po 50, lampki jakieś. Tutaj masz, zobacz, następne 1100 zł, 47 osób, czyli to już jest 50 tysięcy wygenerowane na jednym przedmiocie, na tamtym chyba grubo ponad 100. Tu masz uchwyt wieszaka do projektowania rzutnika 46, zobacz, cały czas 30, 40, więc i elementy, które kosztują naprawdę set złotych, to nie są jakieś pierdółki. 600, zobacz, 227 osób, 47, 479 zł, 27 osób. I zobaczymy jeszcze tą firmę. Przejdziemy tutaj. Jeżeli właśnie szukasz przedmiotów, które mógłbyś sam sprowadzać, które mógłbyś sam sprzedawać, albo robić dropa z Allegro na Allegro, albo znaleźć hurtownię, które te produkty ma, to właśnie szukasz jakiegoś przedmiotu, który Cię interesuje. Patrzysz, jaką ma sprzedaż, 620 osób, 59, ok, ale jeżeli chcesz jeszcze zobaczyć wszystkie przedmioty, to może się okazać, że z tego właśnie sklepu odnajdziesz popularność. Zobacz, i tutaj jest projektor gwiazd, lampa nocna, rzutnik dla dzieci, LED laserowy astronauta. 1500 osób. Mamy dopiero 12 listopad, a ta aukcja generuje 1500 osób. Tylko jedna aukcja. Zobacz kolejne. Markery alkoholowe 80 sztuk. 1251 osób kupiło w ciągu 30 dni. Te dwie aukcje mają już prawie 3000 sprzedaży. Następna. No tutaj już mało jakieś foliopaki, to mnie to nie interesuje takie rzeczy. Tu masz worki próżniowe, ale summa summarum, no nie kupisz i tak jednego, musisz tego kupić więcej, ale robisz obrót 600, zobacz, woreczki na psie odchody biodegradowalne, worki 650. Pasek do mini band. Zobacz, tutaj jest właśnie ten długopis 3D, tu masz aparat cyfrowy dla dzieci, foliopaki, tu pewnie podejrzewam, że część z nich to są jakieś dropy z innych hurtowni, ale sklep naprawdę konkret, ilości konkret, zobacz, jesteśmy już tak daleko, a nie spada poniżej 300-400 sprzedaży. Są to też tańsze rzeczy, ale wśród nich zobacz, znowu projektor, który ma 292 osoby, zakupy, a to jest ten sam, który tutaj się zjawił. Idziemy dalej, idziemy dalej, zobacz, 230, 210, znowu ten aparat, znowu markery, 200 osób. Także naprawdę konkret, a ma ich 11. Zobaczymy na ostatniej stronie. Nie mogę, dobra, to na piątej zobaczymy.
Na piątej jeszcze też jest sprzedaż. Widzę, że tutaj ceny to głównie drobnica, ale pewnie wygenerowaną sprzedaż jednego produktu łączą z innymi i ta sprzedaż jest naprawdę duża, ponieważ koszyk zakupowy ostateczny musi być duży. Także jeżeli chcesz zacząć przygodę z dropshippingiem, polecam Ci moje szkolenie. Przeczytaj sobie, o czym to jest, posłuchaj tego pana, który tu opowiada właśnie o tym, co zrobić, aby zacząć przygodę z internetem.